Czy wiesz, że na okupowanych terenach Związku Radzieckiego podczas II wojny światowej istniało całe państwo kolaborujące z Niemcami? W roku 1941 w miejscowości Łokoć Konstantin Woskobojnik i Bronisław Kamiński stworzyli Republikę Łokocką współpracującą z siłami okupacyjnymi. Rozwiązali kołchozy, wprowadzili prywatny handel i powołali własną armię Rona. Po śmierci Woskobojnika władzę przejął Kamiński, którego propaganda kreowała na ojca narodu rosyjskiego. Pod koniec wojny jego oddziały brały udział w tłumieniu powstania warszawskiego, wykazując się niewyobrażalnym okrucieństwem. Wszechobecna przemoc, powszechne problemy z alkoholizmem wśród żołnierzy i coraz trudniejsza sytuacja militarna doprowadziły ostatecznie do upadku tego kolaboranckiego tworu. Sam Kamiński został ostatecznie zlikwidowany przez niemieckich przełożonych jako niewygodny świadek. Jeśli chcesz mi pomóc szerzyć takie treści, zostaw lajka i komentarz. Z góry dziękuję.